Obiecuję, że w tej serii nie będę śpiewać, ale pojawią się inne, w których będę śpiewać. Cześć! Emilia Bukiewicz, Studio Językowe Verbono. Mam dla Ciebie dwie dobre wiadomości. Zostań ze mną. Pierwsza. Zaczynamy nową serię dotyczącą języka niderlandzkiego, a konkretnie wymowa. Wielu z Was pyta mnie, jak coś poprawnie wymówić. Pytacie w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, nawet w mailach. I stwierdziłam, no dobra, to jest ten moment, żeby zacząć nową serię na tym kanale. Nową serię dotyczącą wymowy języka niderlandzkiego. Tak, takie filmiki poprzednio tutaj się pojawiały, w których omawiam pewne kwestie dotyczące wymowy. To jest na przykład wymowa jotki, wymowa krótkich i długich samogłosek. Ale ta seria będzie poświęcona tylko, tylko i wyłącznie wymowie języka niderlandzkiego. Jak to wymówić? To jest tytuł nowej serii. Będziemy się tutaj spotykać regularnie i omawiać sobie poszczególne dźwięki, samogłoski, spółgłoski, dyftongi, złożenia samogłoskowe, ale też różne procesy fonetyczne, o których może nie masz pojęcia z tej teoretycznej strony, ale musisz to znać, wiedzieć i używać w praktyce. Więc ja Ci o tym opowiem. Będziemy się też zajmować poszczególnymi słowami, zwrotami, jeśli one są problematyczne pod względem wymowy oczywiście. Zajmiemy się też różnicami pomiędzy wymową w standardzie północnym, czyli holenderskim, i południowym, czyli flamandzkim. Nie, nie będziemy tutaj wchodzić w dialekty i w różnice regionalne, czyli to, że w tej prowincji mówi się tak, a w tej prowincji mówi się inaczej. Nie, nie, to już są kwestie, których po prostu nie ogarniemy tutaj. Musielibyśmy mieć dużo więcej czasu i musielibyśmy się uczyć poszczególnych dialektów, a to jest nie wszystkim potrzebne. Pamiętaj, najważniejsze, żebyś ogarnął, żebyś opanował standard, jakim się operuje w danym kraju, a dialektami możesz się zająć później, jeśli masz na to ochotę. Jeśli znasz standard, jesteś pewien, że wszyscy cię zrozumieją. Ty nie do końca wszystkich zrozumiesz, bo nie każdy mówi standardem. Tak, większość Holendrów, <laughs> nie, nie taka większość Flamandów. Ale jeśli poprosisz ich, żeby mówili standardem, standard taal, tak zwany standard taal, standardowy język, dosłownie tłumacząc, jeśli im powiesz, że ten standardowy język rozumiesz i nim operujesz, to oni spokojnie na niego przejdą. Druga dobra wiadomość, że będziemy się widzieć trochę częściej. Do tej pory wstawiałam tutaj filmiki średnio raz w tygodniu i tak naprzemiennie angielski, niderlandzki, angielski, niderlandzki. Ta zasada się nie zmieni. Pamiętaj, na tym kanale uczysz się dwóch języków. Im więcej języków znasz na jak najwyższym poziomie, tym lepiej dla ciebie.
Więc nie ograniczaj się do niderlandzkiego, ucz się też ze mną języka angielskiego. Serdecznie zapraszam. I ta zasada przemienności angielskiego z niderlandzkim zostaje. Ona ciągle tutaj będzie, tak? Umawiamy się, że pojawia się jeden filmik dotyczący angielskiego, potem niderlandzkiego i tak na zmianę, gdzie niegdzie będę też wplatać filmiki dotyczące tego, jak się uczyć w ogóle, jak się uczyć języka, to jest najważniejsze. Pamiętaj, najpierw naucz się uczyć, potem ucz się języka. Filmiki motywacyjne to też się będzie pojawiać, oczywiście. Mówię, te filmiki będą się pojawiać na zmianę, ale uwaga, zmiana jest taka, będzie ich więcej. Będzie ich więcej, będą częściej. Do tej pory pojawiały się one raz w tygodniu, teraz będą dwa filmiki w tygodniu. Będę wstawiać dwa razy wideo w tygodniu. Angielski, niderlandzki albo niderlandzki motywacja, angielski jak się uczyć języka. Naprzemiennie, ale to będą dwa filmiki w tygodniu. Wielu z Was pisze mi, że chcecie więcej, że te filmiki są świetne i bardzo Wam pomagają i ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna za taki feedback, bardzo mnie to cieszy i motywuje do działania. Do tej pory nie było dla mnie możliwe nakręcenie więcej niż jednego filmiku, nakręcenie, obrobienie go, wstawienie na YouTube. To nie jest taka prosta rzecz, to się nie dzieje hop, siup. Więc ja na to potrzebuję dużo czasu, a tego czasu mam mało, ponieważ jak wiesz, prowadzę zajęcia z moimi uczniami, opracowuję programy szkoleniowe. Ja mam co robić. Nie jestem youtuberem, nie jestem kimś, kto zarabia na YouTubie, absolutnie. Ta moja działalność YouTube'owa jest po to, żeby moim uczniom przede wszystkim pomóc w postaci dodatkowych materiałów, dzięki którym mogą ćwiczyć język niderlandzki i angielski. I stwierdziłam, że hej, skoro kręcę to dla moich uczniów, to też chcę dotrzeć do jakiejś szerszej publiczności i pomóc Tobie tam przed komputerem. Jeśli nie mamy szansy spotkać się twarzą w twarz albo uczyć się razem na Skype'ie, możesz się uczyć ze mną właśnie w ten sposób. I chcę Ci to jak najbardziej ułatwić, chcę pokazać Ci, że język niderlandzki wcale trudny nie jest, język angielski też nie, przy okazji. I chcę Ci też pokazać, że wymowa języka niderlandzkiego, coś czego większość z Was się no niestety boi, poddaje się zbyt wcześnie. Chcę Ci pokazać, że to nie jest problem, to nie jest trudne, uwierz mi, damy radę, razem damy radę. Hej, damy radę? Damy radę, damy radę. Wdzięczna jestem, no co mam powiedzieć, no fajnie, fajnie, że mnie motywujecie do pracy i do tego, żeby starać się jeszcze bardziej, być jeszcze bardziej produktywną i tworzyć dla Was ten content, tę treść, która Wam pomaga w nauce języka. Jeśli Tobie pomaga, daj kciuka w górę. To mnie pomaga, to mnie motywuje. Więc kciuk w górę, subskrybuj ten kanał, jeśli do tej pory tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, no to na co czekasz? Tutaj będzie się pojawiać tylko więcej jeszcze lepszych materiałów. To co?
Będziemy się tu widzieć regularnie i będziemy się razem uczyć wymowy fantastycznego, pięknego, cudownego języka niderlandzkiego. Wierz mi, nie ma się czego bać. Nie ma się czego bać. My to wszystko sobie ogarniemy, poskromimy i będziesz wiedzieć, jak wymawiać poprawnie, tak żeby Holendrzy czy Flamandowie cię rozumieli. No, to spadam. Pa, pa. Nagrywa się. Nie o tym mówię. O czym mówię? O wymowie mówię. Iets uitspreken. Kopnęłam sobie w statyw. Dziwne. Ja ewidentnie za blisko kamery stoję. Dobrze, jak mnie widzisz, jak mnie słyszysz? Wiecie co, coś mi tu lata. Mam zwierzęta. Bierzemy się za to. Wymowa, poskromimy ją. Nie będziesz mieć żadnych problemów. Jeśli coś ci będzie latać po ekranie, to nie ty masz muchy, tylko ja. I nie w nosie, tylko na wolności. Sio, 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 sio. Ga weg. Ga weg. Tak się mówi, spadaj. Bardzo grzecznie, bo można mniej grzecznie. Taki bonus. Mówię po polsku, tak, mówię po polsku. Mów po polsku.